W tysiąc dziewięćset dwunastym roku obiekt przejęło małżeństwo Walter i Ida Einhorn. Zamożni Niemcy, którzy początkowo przyczynili się do rozkwitu Edenu, ale ostatecznie zrujnowali jego reputację przez swoje gorliwe poparcie dla Adolfa Hitlera. Einhornowie należeli do kręgu niemieckich osadników w Argentynie sympatyzujących z nazizmem. Utrzymywali nawet osobistą korespondencję z Hitlerem. Według przekazów Führer wysłał im własnoręcznie podpisaną fotografię z gratulacjami z okazji rocznicy ślubu. W latach trzydziestych Hotel Eden stał się miejscem dyskretnych zjazdów pronazistowskich grup. Podczas drugiej wojny światowej pełnił rolę luksusowego azylu dla wysokich rangą nazistów przybywających właśnie do Ameryki Południowej. Co więcej, na dachu zainstalowano potężną antenę radiową. Była to wówczas jedyna stacja komunikacyjna z Europą w tej części Argentyny. Jak wspomina jeden ze świadków, z hotelowego dachu prowadzono łączność z Berlinem, a szczyt wieńczył monumentalny niemiecki orzeł. Rząd Argentyny formalnie pozostawał neutralny do marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, ale Eden de facto służył interesom osi.